Witamy się z Państwem.
Nie z siedliska,
Nie z siedliska, a skąd?
z szkoły.
Ze szkoły. A na jaki kierunek?
Pszczelarstwo.
Szok, nie? No my też jesteśmy w szoku, że no.
Jesteśmy na pierwszych zajęciach po ósmej rano.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, zaspani.
Tak, zaspani, zmęczeni, ale zadowoleni.
Tak. I właśnie wybił dzwonek, już powinniśmy iść. A my gadamy na ławce. Dobra, zmykamy. Będziemy relacjonować, co, co tu się będzie działo.
To znowu my.
My zmęczeni, niewyspani.
Mamy przerwę. Powiem wam, że coś niesamowitego, jak dzwoni dzwonek.
Sylwia nie może uwierzyć, że za każdym razem o jejku, dzwonek, dzwonek! Chyba już dawno nie była w szkole.
Dawno. <laughs>
Ale dobrze jest. Jeszcze jedna godzina jakiejś tam techniki i przechodzimy do pszczelarstwa.
Tak, mieliśmy B H P z pierwszą pomocą, trzy godziny już.
Cztery godziny. No i teraz nudna technika.
Teraz mamy y, tak, układy hamulcowe, Matko Boska i
Pszczelarstwo i układy hamulcowe, nie? Żebyście mieli jasność.
tak, <laughs> tak są zajęcia połączone. I za godzinkę mamy pszczelarstwo i zajęcia, zajęcia w pasiece.
No, mamy nadzieję. Nie, zajęcia w pasiece mamy jutro, a dzisiaj mamy chyba taką teorię pasieczną. A jutro pracownia jest normalnie pisana.
Chyba masz rację.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Szkoła na swoim terenie ma pasiekę.
No ogólnie szkoła z tradycjami, także mam nadzieję, że coś z tego będzie. No dobra, tyle na ten moment od nas i...
I wracamy, bo zaraz będzie dzwonek.
A, dzwonek. Szybka akcja na przerwę. Jedzonko jest.
Pierwsza dłuższa przerwa.
I dzik oczywiście musi lecieć.
A jak?
<laughs> A,
Musi lecieć, bo jest wysoka dawka kofeiny, bardzo nam się dzisiaj przyda.
no, znużenie jest niesamowite. Idziemy teraz na pasiekę już, znaczy na te zajęcia typowo pasieczne. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Zdamy relację.
Ostatnia przerwa przed końcem zajęć.
Ostatnia, tak. Już końcóweczka, bardzo fajnie. W końcu jakieś konkrety, mega ciekawe.
Super!
No, no, nie wiem, co jeszcze możemy dodać.
Dwie godziny zajęć, a tyle wiedzy, że głowa...
O, ale ogólnie jesteśmy zachwyceni. Jutro jakieś praktyczne, właśnie trzeba się zapytać, czy jutro ten coś tam trzeba będzie załatwić. Bo myślę, że nie, że, bo nie wiem, czy oni mieli, bo my jeden wykład, jeden zjazd przespaliśmy, tak.
Przespaliśmy. Przegapiliśmy.
Mam nadzieję, że jeszcze nie było żadnej praktyki. Tak?
Trzeba zapytać, tak.
Trzeba zapytać. A nawet jakby była i by trzeba było, to i tak my do jutra nie zorganizujemy.
Tak, i zanim zakoń-, jak zakończymy zajęcia, to jeszcze wam coś pokażemy tu w szkole.
No.
Czyli będziemy przecież tak, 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 tak.
Dobrze. Dobrze. To idziemy może teraz, tak na, szyb na szybciora?
Kuzyna Adriana. Nie zdążymy.
Dobrze.
Jak zakończymy na spokojnie.
Jesteśmy wykończeni, także dzisiaj tak chaotycznie, ale zadowoleni, tak?
Tak, bardzo.
Dobra. To idziemy działać. Idziemy się uczyć.
Będziemy się uczyć.
Sylwia chciała pokazać swoich przodków.
Nie, tutaj krewnego
Proszę, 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 to jest Sylwii przodek.
Dalej.
A, i się cieszy, bo ma szkielet krowy.
Mamy krówkę.
Młyćka. Czekaj, przełączę. No, pokaż, pokaż swoich przodków, pokaż.
Twoich przodków.
Nie, to twoi przodkowie.
Mamy tu kośćkę.
Fajny eksponat. To chyba prawdziwe, nie? Kości są, czy, czy odlew?
Prawdziwa. Nie, to jest prawdziwe.
To tak wygląda.
No zobacz, rogi, spójrz.
No, niezłe. Trzeba przyznać.
Zobacz, tu w kościach normalnie widzisz?
Tak, no. Szok.
Nie?
Jakieś ślady. Identyczna. No spójrzcie. Ta sama miednica, te same żeberka. Nawet gabaryt się zgadza.
Mówisz?
<laughs> Dobra.
To jak cię ten gabaryt kopnie, to poczujesz.
No. Tyle od nas, tak? Dzisiaj pierwszy dzień, zadowoleni.
Tak, skończyliśmy zajęcia, jutro mamy kolejny dzień zajęć.
Praktycznych i nie mamy stroju, także będzie wesoło. Dobra, kończymy to, bo jestem wykończony. <laughs> Trzymajcie się, hejka. Ona patrzy. Wyobraź sobie tak tutaj to przyczepić i, i cyk.
Ale to w oknie można zrobić, nie?
No, baje, nie? Elegancko. Identyczna, nie? No pokaż się tutaj, pokaż się, pokaż się tam, pokaż, no pokaż. Pokaż się, tak. No identyczne, nie? Identyko. <laughs>